Dzisiaj rano w nowym odcinku na temat aktualizacji mówiłem wam, że prawdopodobnie czeka nas nowy darmowy skin z D C, że będzie można go zdobyć, no i parę godzin później dostajemy darmowego skina z D C potwierdzonego już przez Epic Games. Nowy skin będzie do zdobycia właśnie dla każdego, każdy będzie miał szansę go odblokować i w tym materiale dokładnie wytłumaczę, co zrobić i jak najbardziej opłaca ci się go odblokować, żebyś po prostu dokładnie wszystko wiedział, co masz po prostu zrobić i jakie wymagania musisz spełniać. Spokojnie, nie musisz nic kupować, żadnego karnetu, ekipa, nic. I to po prostu mu-, musisz jakby grać w Fortnite'a i to wszystko jest dostępne na konsolach, na P C, dla każdego. Jeśli ktoś nie widział materiału jeszcze z nowej aktualizacji, co w niej będzie i w nowym sezonie, to oczywiście link jest w opisie, a ja was zachęcam jeszcze do wzięcia udziału w konkursie, do wygrania jest oczywiście pięć złotych P S C i już w tą środę są wyniki na live, także serdecznie zachęcam do zapisania się, wszystkie informacje w opisie, w skrócie subujesz kanał z dzwonem, follow na Insta i sprawdzasz, czy nie wygasł ci kodzik SayKamstar i piszesz komentarz pod filmem konkursowym. To wszystko i być może akurat ty wygrasz pięć dyszek P S C. Dobra, a jaki skin będzie do wygrania? No i tutaj mamy skin nowy z D C, o którym wam wspominałem kiedyś, że może się on pojawić w grze. Było to parę miesięcy temu, no i oficjalnie Deathstroke wchodzi do gry. Jest to właśnie taki skinek, proszę bardzo, teraz macie go na ekranie. No i jest on do odblokowania w formie turnieju, ale nie wychodzi z tego materiału, dlatego że turniej jest całkowicie tutaj, e, inny niż ostatnio, bo ostatnio, jak wiecie, w takich turniejach wygrywało tam tysiąc, dwa tysiące osób. A tutaj, uwaga, uwaga, w tym turnieju na samej Europie wygrywa ponad cztery tysiące osób. Dokładnie wygrywa tutaj cztery i pół tysiąca osób i jest również gwarantowana nagroda dla każdego, także nawet jeśli nie odblokujesz tego skina, to jest darmowe właśnie, darmowa nagroda, którą możesz bez problemu odebrać i jest ona, tak jak mówię, dostępna dla każdego. Także nawet jeśli mega słabo grasz, to jest tutaj gwarantowana nagroda, o której ci powiem. Na, na temat samego skina, bo to jest ważniejsza kwestia. Skin wygląda oczywiście w następujący sposób. No i jest to na zasadzie turnieju. Jest to Deathstroke Zero Cup, czyli jest taki turniej po prostu jak mieliśmy z młodą tam bestią, czy właśnie z tymi tytanami, czy z innymi po prostu skinami, na przykład Marvela. Polega to na tym, że po prostu Epic Games daje nam określony tryb i my po prostu mamy zdobyć jak najwięcej osób i top tam w tym wypadku cztery i pół tysiąca osób wygrywa po prostu tego skina za darmo. A tak naprawdę właśnie dostajecie cały tutaj zestawik, bo również macie strój, plecak i kilofy, także macie właśnie cały zestawik, no i naprawdę warto się postarać. Turniej jest akurat solo, także jest to dosyć spoko, dlatego że jeśli jesteś słabym graczem, to po prostu będziesz miał łatwiej kampić i tego skina możesz w całości wygrać tylko kampiąc. Dlaczego? Dlatego, że punktacja na tym turnieju, ja oczywiście już sprawdziłem, żeby wam o tym powiedzieć, jest totalnie pod kampienie, także jeśli będziesz dobrze kampił, to gwarantuję ci, że zdobędziesz tego skina. Za kampienie, czyli właśnie tak jakby samą wygraną, macie trzydzieści punktów. trzydzieści punktów jest naprawdę dużo, dlatego że trzydzieści punktów równa się około trzydziestu kilo. A jak wiemy, no raczej mało kto jest w stanie robić trzydzieści kili, także Tutaj bez problemu będziecie mogli po prostu wygrać tą grę kampiąc. Jeśli na przykład dożyjesz do top czwartego miejsca, masz dwadzieścia punktów, top dwa masz dwadzieścia pięć, a wygrana trzydzieści punktów. Także jeśli będziesz kampił w krzaku i będziesz to wychodzić i przekampisz wszystkie gry, no to praktycznie tego skina powinieneś wygrać. Z doświadczenia wiem na poprzednich turniejach, że często wygrywały osoby, które miały nawet tam jeden, dwa, trzy fragi, po prostu kampiły i skina zgarniały. Jedyne co musisz, to mieć cierpliwość, żeby po prostu przesiedzieć trzy godziny na przykład w krzaku. No i teraz kiedy ten turniej się odbędzie? Jest to turniej solo, jak wspominałem, także tutaj akurat nie musicie szukać żadnego znajomego. No i turniej odbędzie się już niedługo, bo odbędzie się on dokładnie dwudziestego siódmego maja, czyli za parę dni. No i prawdopodobnie będzie w godzinach osiemnasta, dwudziesta pierwsza. Najczęściej o tej godzinie są turnieje, aczkolwiek w momencie, gdy to nagrywam, jeszcze nie znalazłem na ten temat informacji. Do zagrania jest dziesięć meczy, czyli standardowo. No i tak jak mówię, za killa jest mało, także po prostu musicie kampić. Jest to z tego co kojarzę czwartek dwudziesty siódmy, także już niedługo będziecie mogli po prostu zdobyć w czwartek bądź środa, także tutaj też e, pamiętajcie, żeby wbić sobie na grę. No i tutaj jak coś wziąć może udział każdy, nieważne czy grasz właśnie e, na przykład na konsoli, na P C czy na telefonie, nie ma to znaczenia, dlatego że jest to dostępne dla każdego. No i tutaj są jedynie dwa warunki, które musisz spełniać, żeby wziąć w tym udział. Pierwszy, mieć dwuetapową weryfikację, czyli po prostu musisz wejść na stronę internetową Epic Games i tam włączyć sobie dwa E L, czyli po prostu jak logujesz się z nowego urządzenia, będziesz dostawał kod potwierdzający, że to ty się logujesz. Warto to mieć, dlatego że to jest raz wymagane do wszystkich turniejów, do często nawet eventów, na dwa, że dzięki temu nie ukradną ci konta. No a kolejna sprawa, no to jest to, e, że musisz mieć trzydziesty level, ale to prawdopodobnie masz, bo chodzi o ogólny level trzydziesty konta, także możesz to sprawdzić sobie w profilu, ale jeśli grasz dłużej niż dwa trzy dni, na pewno to masz. Odnośnie jeszcze tutaj lotni i samego Deathstroke'a. Deathstroke będzie dostępny już niedługo też w Fortnite, bo będzie można go kupić normalnie w sklepie wraz z całym zestawem pierwszego czerwca, także za około tydzień trafi on normalnie do gry. Aczkolwiek Epic Games zaznacza, że jeśli kupisz nowy komiks, czwarty numer, e, Zero Point Fortnite D C, będziesz dostawał darmową lotnię. Je-, w tym momencie macie tą lotnię na ekranie, także jeśli ktoś chce sobie kupić komiks na przykład, no taki bonus tym razem za darmo dostaniecie. Fajny, no myślę, że całkiem spoczko lotnia. No i odnośnie jeszcze tutaj, e, darmowej nagrody, która jest dostępna dla każdego. Na początku materiału wspomniałem wam o tym, żeby nie wychodzić z tego materiału, no po prostu jest nagroda gwarantowana i tym razem nagrodą gwarantowaną jest, uwaga, uwaga, graffiti. Nie jest to może jakieś najlepsze, e, malowanie, nie jest to może najlepszy skin, aczkolwiek jest to na darmo i bardzo mało czasu zajmuje, żeby go zdobyć. Co musisz zrobić, żeby odblokować graffiti? Graffiti zdobywasz za zdobycie osiem punktów w turnieju, także wystarczy, że wybierz osiem punktów na tym turnieju i graffiti zostanie Ci przyznane. A czy osiem punktów jest łatwo zrobić, czy nie? O, już Ci to tłumaczę. osiem punktów robisz w taki sposób, że po prostu jeśli puścisz po prostu jakby giereczkę e, i odejdziesz od komputera i twoja postać będzie po powoli opadać i nikt cię w tym czasie nie zabije, to dostaniesz minimum jeden dwa punkty. Bo placement zaczyna się właśnie od top siedemdziesiąt pięć, no także za top siedemdziesiąt pięć masz już pierwszy punkt, kolejny masz za top pięćdziesiąt, trzeci masz za top czterdzieści. Także jeśli po prostu będziesz w top siedemdziesiąt pięć, dostajesz jeden punkcik. Także wystarczy, że będziesz awczył i po prostu dostajesz graffiti. Także wejdź sobie parę gier właśnie, nawet spadnij do tej wody, zostaw po prostu tego Fortnite'a w tle i na bank odbierzesz to graffiti. Graffiti, jak mówię, jest najłatwiej odebrać, bo jest to nagroda gwarantowana i Epic Games zawsze robi takie nagrody, że nawet jeśli ktoś jest słabszym troszeczkę graczem, to dzięki temu jest w stanie bez problemu odebrać taką nagrodę. No tak mówię, nie musisz zabijać nikogo, po prostu musisz zostawić tam tą grę na, nie wiem, te trzydzieści minut czy tam godzinę, żeby te osiem punktów zdobyć. To jest też turniej z otwartą dywizją, także tutaj bardzo łatwe są te giereczki na początku, także po prostu to graffiti zdobywa każdy. Gorąco właśnie zachęcam do wzięcia udziału, no bo naprawdę warto sobie takie graffiti i te inne rzeczy kolekcjonować, bo być może kiedyś będą do czegoś przydatne, na przykład będzie można je nakładać na jakieś samochody, czy może na skiny, tak samo jak na przykład holoplecak, czy na przykład inne jakieś emotki. Do tego ja osobiście zachęcam i oczywiście ja prawdopodobnie będę właśnie streamował ten turniej, także również zapraszam na mojego YouTube'a, bo tutaj są codziennie streamki z Fortnite'a wieczorem, także zawsze jak coś wpadajcie. Ale to nie koniec, jest jeszcze jeden turniej, o którym chciałbym Wam wspomnieć. No i jeszcze chciałem poruszyć tutaj kwestię regionów, że z tego co widziałem nie ma żadnej informacji, że po prostu jest to region lock, czyli jeśli na przykład chcesz zagrać na Ameryce, na której jest połowę mniejszy prize pool, czyli dwa tysiące strojów, to również prawdopodobnie będziesz mógł. Także jak coś, można również grać na innych regionach, ale odnośnie jeszcze jednego turnieju, no to jest kolejny turniej. Wspominałem Wam właśnie, że teraz będą organizowane turnieje, no bo jest koniec sezonu, no jak widzicie przewidziałem. Tym razem pojawi się również turniej Typical Gamera i jest to turniej tutaj właśnie w Fortnite, no i odbędzie się on dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego maja. Będzie to właśnie turniej trio i jeśli chcesz wziąć w nim udział, no to również będziesz mógł. Co ciekawe, turniej niestety nie będzie dostępny na Europie, aczkolwiek wiem, że i tak duża, y, o, jakby duża część moich widzów gra na innych regionach, na przykład na Ameryce próbuje te turnieje, także jak najbardziej można sobie zagrać ten turniej na Ameryce, nie ma żadnego przeciwwskazania. Jedyne co, to będziesz miał wysoki ping, no i tutaj do wygrania, z tego co wiem, są po prostu pieniądze. Prize pool to jest dziesięć tysięcy dolarów, dosyć duży prize pool jak na taki turniej, bo jest to oczywiście turniej streamera, właściwie takiego youtubera, także jeśli ktoś chce się wziąć w nim udział, to oczywiście można, tylko jak mówię, jest on dostępny na Ameryce. Prawdopodobnie również dostaniemy być może jeszcze niedługo jakiś turniej dla nas, dla Europy albo dla jakichś innych regionów, także też wyczekujmy. Dajcie znać, czy będziecie odbierać tego skina, ja was gorąco do tego zachęcam i mega dziękuję za oglądanie. Dajcie feedback oczywiście w komentarzach, czy bierzecie udział, jeśli ktoś chce wbić oczywiście na jakieś socjale moje, wszystko jest w opisie, filmik o aktual-, o aktualizacji też i zachęcam do wzięcia udziału jeszcze raz w konkursie. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, to było na tyle, także do następnego, trzymajcie się, siema.